Stop fucking him and your something your
Cześć Queen Life, siemaneczko, co tam słychać? Cześć Golczyk, siema. Cześć Koksik. Cześć Hany, co tam słychać, ziomek? Jak ja patrzę na te klientki, co w Valoranta grają, to one lepiej wyglądają niż grają. No. I teraz tak. I teraz tak. Przez to kurwisko jebane teraz pierdolone będę miał invade'a. Bo się pokazało tam, poszło. A! Ja support. Dobra, nieważne. No kurwa. To muszą zmienić, żeby ten kaczor nie uciekał na ten środek cały czas. Bo on mi cały czas ucieka na środek, przez co wolniej dżunglę robię, no nie? No tutaj akurat mam brąz 1, próbuję tutaj wbić w końcu coś normalnego, bo przecież nie mam kiedy nawet. No cały czas coś robię gdzieś z kimś, jakieś transakcje i jutro też już wiem, że mam dużo rzeczy do zrobienia, a jeszcze muszę kurwa... Ach, szkoda gadać kurwa, stary. Trochę mi się narobiło ostatnio rzeczy, ale to dobrze, wiesz, ja nie narzekam, po prostu więcej rzeczy muszę robić. Ale to dobrze, bo to na plusik wychodzi. Tylko mimo to jeszcze pojawiają się sytuacje, których nie jestem w stanie przewidzieć. Niemożliwe, że zrobiliś overclocking i ci procek pierdolnął. Nie uwierzę ci w to ze względu na to, że żeby to się stało, musiałbyś wyłączyć zabezpieczenia w BIOSie. A tak naprawdę ci nie pozwala nawet wszystkich tego wyłączyć. Kurwa, sam BIOS. Bo niektóre tylko będziesz mógł wyłączyć, wszystkich nie, więc nie rozumiem tego trochę. Jak to dokonałeś? Bo nie, ja, żeby spalić procka, to musiałbym wyłączyć 3 zabezpieczenia. Bo masz jedno spowalniające i drugie jest zabezpieczenie, które wyłącza ci kompa. Więc kurwa, no nie spotkałem się jeszcze, by ktoś wszystkie wyłączył. Kiedykolwiek. Jak piny na płycie się zjarały? Nie słyszałem nigdy o czymś takim. Kurwa, wy to normalnie nowe jakieś schorzenia komputerowi znajdujecie. Wystarczy go przegrzać. Nie wiem, miałem procka 2 lata podkręconego kurwa na 6 giga, tego co mam teraz. To nie rozumiem tego. To nie wiem, jak to jest możliwe, żeby go spalić, powiem szczerze, no w szoku jestem. Jeśli ktoś dał radę, no to w szoku jestem. Dla mnie to szok w takim razie, powiem szczerze. Bo podkręcałem naprawdę w chuj w życiu procków i to naprawdę niektóre tej spaliłem tylko jednego. Tak, podkręcałem Xeona, miałem X3220 i też był podkręcony. I Xeon jeszcze lepiej chodzi podkręcony, bo Xeony są ze środka kafla wycinane i one są podatne na wyższą temperaturę. Więc jeszcze trudniej zjebać jest z Xeona, bo to jest serwerowy procek. On jest przystosowany do tego, żeby miał cały czas stres, cały czas, żeby był gorący i w ogóle. On mi poniżej 100 stopni nie schodził, ten Xeon wykręcony. Ale one do 115 wiem, że mogły łapać i trzeba było zabezpieczenie lekko przesunąć, ale to trzeba mieć wiedzę na ten temat akurat. Tylko się dziwię, że ktoś mówi, że to rozjebał.
No to miałeś płytę za 10 zł z Biedronki, no i wszystko jasne, dlaczego spaliłeś, mordo. No i wszystko jasne. Dlatego, bo no płytę chujową kupiłeś, mordko. Płytę. I to wszystko, no i wszystko jasne. Jutro wszystkie klientki z Discorda kasuję prawdopodobnie. Koniec, kurwa, z kurestwem. Warus, jesteś kurwą jebaną, kurwa, ruchaną przez starego w pysk, kurwa, szmato. Przez to, że szmato zeszłaś, pokazałaś się, że tu robię, kurwa jebana, straciłem, kurwa, ten. Przez to, która zeszła tu pokazała stopa, że schodzi, że tu bije, straciłem, kurwa, kraba. Co za kurwa jebana, bez kitu wypierdalać z takimi śmieciami. Śmieci jebany. <coughs> Specjalnie, kurwa, człowieku wpierdolił kraba. Nie, spokojnie, Wiki, nie do ciebie. Ty mi nic nie zrobiłaś. Jeszcze przynajmniej. Przynajmniej jeszcze mi nic nie zrobiłaś. Ja nie mogę tej kurwie napisać, że jest kurwą, bo mi czat zablokowali. Nie mogę nawet kurwie napisać, żeby nie fidowała. Gościu będzie całą grę fidował, bo rozjebany Riot mi zabrał możliwość napisania do debila, że jest debilem, który kurwa ma przestać fidować. Nie wiem. LOL schodzi na psy, kurwa. LOL schodzi już na psy, już wam mówię. Bo nie możesz nawet gościowi napisać, żeby nie fidował. Może sam pójdę zaraz, zrobię 0,20 i wpierdolę mu grę. Może tak zrozumie w następnej grze, że ma nie fidować. Bo to już naprawdę się śmieszne robi. Cześć, Jasminek. To już się robi kurwa śmieszne, stary. Ty chcąc wygrać grę, tracisz. Jak kurwa, jeżeli umie zrobić ze skorupy popielniczkę, to kurwa, no co ci do tego, no. Mordo. Nie wiem, ja mogę z papieru zrobić kurwa kibel. Jak będę chciał, zrobię kurwa kształt i będę srał do tego i też będzie kibel, no. Imbecyle jebane. Zobacz, kurwa jebana szmata ruchana w dupę i kurwa jebana szmata ruchana w dupę, które się patrzą, pierdolone szmaty. Niech się poddają teraz. Kurwa, sami se grę wpierdalają, szmaty jebane. Pierdolona szmata fidująca, piąty raz już się wyjebałaś, kurwo. Jebana ty. Gdzie gówna? Gówna nie pusują. No. Wykierowane gówna jebane. Jeszcze tylko tej kurwie na tym napiszę, na Warusie coś. Jeszcze tej kurwie na Warusie coś napiszę jebanej na zamkniętej scenie, żeby wiedziała, że jest kurwą jebaną. Ty, no nie napiszę! Dobra, czat mi się nie łączy. Ciekawe, kiedy suchar wynagrodzenia będzie wypłacał, bo już bym kurwa zaczął remoncik sobie chętnie i pojechał do Warszawy na ten czas. Kurde, ale mi się jedna klientka podoba, to ja pierdolę, no nie? YouTuberka. Nie powiem jaka, haha. Na Twitchu też są fajne laseczki, ale niektóre kurwa przyjebane.
A powiedz mi, Bixi, jak to jest być kurwą dymaną w pysk przez starych całe życie i dalej być jebaną kurwą dla ludzi i nie rozumieć, że jesteś jebaną kurwą, która nie powinna tu przychodzić i wkurwiać ludzi? Jak to jest, powiedz mi? Jak to jest? Bo ja z brąza wyjdę, a ty łajzą pierdoloną całe życie będziesz. Bo jesteś jebanym kurwa naćpanym przygłupem pierdolonym, który o 6 rano wchodzi i się pruje do kogoś. I to jeszcze do osoby, która ma wyjebane jaja na niego. I wypierdolone ma w to, co się z tobą stanie za 5 minut. Ale bardzo z jakiegoś powodu chciałeś zabłysnąć przez 10 sekund. To zabłysnąłeś. Czy było kurwa warto zrobić z siebie kurwę jebaną? Dla 10 sekund? Ja bym tego nie zrobił, ale to jest twoja sprawa. Z brązu nie wyjdę. Podejrzewam, że szybciej wyjdę z brązu niż ty z domu. Bo nawet jeżeli do szkoły idziesz nie do jebie, to idziesz na 8, a ja do 8 wbiję już Silvera. Ale pierdol se dalej i bądź nikim całe życie. Rodzice na pewno będą dumni. Rozumiesz, nic nie robię temu ściekowi. Gram sobie po prostu w grę. Chodzi chłop i się pruje coś do mnie w ogóle. No niesamowite, że kolejny farmazon śmieciu zajęje się w jakimś wózku. Jesteś delulu czy coś? Ty kurwa jesteś niedojebany umysłowo, gościu. Idź tam zapytaj starego, czy nie chce pogrzebać ci kurwa w głowie bardziej. Bo trochę głupi jesteś, poprzestawiał ci chyba coś. A co do włosów, jeżeli chodzi o włosy, tłuste, mordo, ja włosy myję średnio co jeden, co dwa dni, co tyle, co ile trzeba je myć. Co ile jest zdrowo je myć. Ale ty prawdopodobnie wiesz lepiej. Więc kolejny farmazon od idioty. Dawno nie było gościa, który w 5 minut taką kurwę z siebie by zrobił. Naprawdę możesz być kurwa no zadowolony, bo dawno takiego chłopa nie było. Zmontowany to jest twój łeb, człowieku, i twój świat cały, kurwa, twoja rzeczywistość. Jest zmontowana, człowieku. No kurwa, nawet razu nie zrobiłem nic takiego śmieciu, ale widzę, że argumentów brakuje niedojebanemu dzieciakowi, to będzie się pruł dalej. Dawaj, poprój się trochę jeszcze. A potem wypierdalaj na przyrkę, kutasa dostać za brak nauki, kurwa, albo pracy domowej, bo jesteś tym typem, kurwa, zjeba, co tak pewnie się w szkole uczy. Tak więc dalej popierdol trochę jeszcze o życiu innych ludzi, a potem wpierdol bardziej swoje, kurwa. Były te poranki, no. Mordo, jak wchodzi chłop, któremu dopiero co ojciec, kurwa, 5 minut temu z wyra wyszedł, to się nie dziw. <laughs> Co ty za farmazony w ogóle, kurwa. Pierdolisz, nie jebie, ty. To, że ty na swojego starego się wykrzaczyłeś, to nie znaczy, że inni tak robią. Ziomuś, naprawdę polecam troszeczkę, kurwa, mądrości. Najlepiej to wypierdalaj do jakiegoś psychiatry. To będzie najlepsze. Człowieku, rozumiesz, kurwa, o 6 rano naćpany jakiś gówniarz, ktoś się pruje o twoim życiu, nie mając totalnie pojęcia. Ale dzięki, bo dzięki takim debilom jak ty, kurwa, zarabiam sianko. Także się cieszę.
A tobie by się przydał, kurwa, stary nowy, który by cię wychował, bo ten widzę coś chyba nie umiał, co? Nie umiał cię ojciec wychować. Masz telefon, daj mi spokój, no nie? Ja to kurwa uwielbiam takich kurwa ludzi bez kitu. Do ruchania są pierwsi, a później człowieku się męczysz ty, kurwa. I całe społeczeństwo z debilami jebanymi, których nie potrafią kurwa człowieku nawet wychować. To jest kurwa niesamowite, bo tylko piwko, tylko to, imprezki, a później kurwa co? Inny człowiek się kurwa męczy z jakimś przygłupem jebanym, bo nawet ojciec nie potrafił kurwa powiedzieć gościowi, czego nie można w życiu. Podstaw cię kurwa stary nie nauczył, rozumiesz? Podstaw. Podstaw do życia kurwa z ludźmi, rozumiesz to kurwa? Psa kurwa mam lepiej wychowanego od ciebie, rozumiesz to kurwa gościu? To jest niebywałe, że ludzie psa lepiej wychować potrafią. Ty mordo, ja jestem w stanie wszystko wykazać, co powiedziałem. Ty nie jesteś nawet w stanie jednej rzeczy. Wszystkie kłamstwa, które wyjebałeś, nie mają w ogóle pokrycia w rzeczywistości. A to, co ty kurwa prezentujesz sobą, jest najlepszym kurwa dowodem tego, że mam rację. Więc no nie wiem, polecam kurwa, nie wiem, poprosić rodziców, żeby cię kurwa podstaw z życia kurwa nauczyli, takich jak szacunek do drugiego człowieka, to, że jak gdzieś wchodzisz, to najpierw masz się przywitać, a nie jak do chlewu świnia, jak do siebie do domu się wpierdalasz, człowieku. Naprawdę, lepiej na tym w życiu wyjdziesz, dzieciaku. Lepiej na tym w życiu wyjdziesz. Powiedz mi, ty jesteś jakiś kurwa inaczej rozwinięty, czy coś, że nie rozumiesz tego, co do ciebie mówię, gościu? <laughs> Kurwa, idź, mówię ci, idź naprawdę starego, starą obudź i powiedz, że cię zawiedli, mordo, bo tu każdy z ludzi, którzy są na czacie, już wie o tym. Chyba tylko ty nie wiesz, że cię rodzice zawiedli. No współczuję ci serdecznie. Aha, czyli twój stary jest PDF-em z tego, co napisałeś, no to gratuluję. No to na pewno twój tata będzie dumny, że tak o nim powiedziałeś. Własnego ojca se zwyzywał, rozumiecie? Chłop własnego ojca właśnie zwyzywał, mu zatrzymałem wiadomość. No jest po prostu, no mówię, no kurwa, ci ludzie już nie są rozgarnięci w ogóle w tych czasach. Naprawdę, ja nie wiem, zastanawiam się, co taki ojciec kurwa czuje teraz, mając takiego syna. Jeszcze kurwa własnego ojca syna wyzywał, kurwa, przegłup. Niesamowity jest klient. Rozumieć nie potrafił, pisać nie potrafił, czytać nie potrafił, pojmować rzeczywistości nie potrafił, podstawowych rzeczy kurwa na temat świata też nie wiedział. No kurwa, tak go rodzice zawiedli, że kurwa dawno takiego człowieka nie spotkałem, naprawdę tak zgubionego. Także idź tam, nie wiem, pomogłem ci w sumie iść. Pomogłem ci w sumie iść. I się zapytać rodziców, dlaczego cię zawiedli. Czemu nie potrafili cię wychować. No jestem kurwa naprawdę zdumiony, jacy głupi kurwa ludzie teraz po tej planecie chodzą. Naprawdę, stary. Internetu by nie było, to byś nie wiedział, że tylu debili jebanych jest. Rozumiesz, kurwa, stary? To jest kurwa niesamowite. Tylko czekaj, internet zrobią na dowód, to te wszystkie zjeby od razu znikną. Znowu nie będziesz wiedział o istnieniu takich głąbów, bo oni nie będą do normalnych ludzi dopuszczani. Za jakiś czas. A dlaczego, to się dowiecie?
Bo to, co takie kurwa ścierwo robi, to jest zaraźliwe i to trzeba kurwa odizolować od społeczeństwa. Oni będą ze sobą siedzieć, debile. I będą ze sobą kurwa se robić takie rzeczy, jakie chcą. No nie możemy pusznąć, bo ten kurwa pcha matkę. Tamten się cofnął i we trzech puszujemy kurwa i nie możemy pusznąć nic. I masz 0,9, a ty masz bana, bo jesteś ślepą kurwą jebaną. Widziałeś, jak miałem 0,2 na 19, nie widziałeś, bo jesteś rozjebany. Po prostu biegali solo, solo nasi i oni biegali razem i wygrali se grę, no. A mnie od razu zniechęca granie w Lola przez to. Bo nieważne jak dobrze zagram, i tak ktoś ma to w piździe i będzie chuj i tak z tej gry. A ja później się męczę, człowieku, mógłbym kurwa wyjść z Silvera w trzech grach, to w 70 wychodzę. Potem zjeby jakieś na czacie mi coś spamują, kurwa, przez takie akcje. I mi już kurwa jest przez to smutno, bo straciłem kolejny kurwa czas i kolejną ochotę. Nie wiem, po prostu nie potrafię zrozumieć, czemu ludzie mają w dupie i specjalnie grę wpierdalają. Mówiłem przez 20 minut, że jak nie zacznie z nami biegać, to będzie koniec. On wiedział lepiej, bo on ma 1600 LP-ków. I kto kurwa ma rację? Kto ma kurwa teraz rację? Gówno z brązu czy gość 1600 LP-ków? No ja mam rację, kurwa, że gra została wygrana, no. Ja miałem 0,2, kurwa, 0,2 miałem. Wszystko żeśmy robili. Mordo. Ta gra była wygrana, żeś kurwa próbował biegać solo, split push robić, kurwa, przez to nie wyszło, no. W momencie, kiedy ty zacząłeś robić split push, nasz kurwa Ramus zaczął robić to samo i my byliśmy w trzech i oni sobie przybiegali, nas pięciu zabijali, przybiegali ze pięciu zabijali ciebie, przybiegali ze pięciu zabijali jego, nałapali sobie wszystkie strajki, zobacz kurwa, i koniec gry jest, no. A na koniec dnia to ja jestem osobą, której zależy na progresie, a wszyscy inni mają wypierdolone. I to jest najgorsze. Nie mi kurwa zależy i chuj z tego wychodzi. Takie demotywujące, kurwa, żeby wygraną grę przegrać, kurwa, którą wiesz, że już masz. Ale mi się nawet grać odechciewa już, kurwa. Bo jak mam mi się chcieć grać, skoro się staram i gówno z tego wychodzi? Zreportować, ale pierdolę to. Po prostu nic już o nich nie kupię. To nic już o nich nie kupię. Nie kupię. Nie kupię. Nie kupię. Później użeram z debilami, kurwa, przez to i nie mogę wyjść z rangi. Bo kiedy mam okazję, to no jeszcze, kurwa, jebane mi dadzą ludzika, a nie skina. No za każdym razem, kiedy mam okazję wyjść, kurwa, z tej rangi, to nie mogę, bo ktoś ma w dupie to, no.
Nie wiem, a o dziwo zawsze przeciwnik, zawsze, kurwa, wgraną grę przełoży na wygraną tylko dlatego, że przeciwnik się kapnie, że trzeba chodzić w pięciu i zabijać. Moi kurwa nigdy. Moi kurwa nigdy. Wyjebanie, tak o to kurwa chodzi.